Czyżby najbardziej narcystyczny i nieomylny instruktor nie przejechał? O, jak mi przykro! Ty nie przejechałeś? O ja! Muszę zrobić skrót wydarzeń, więc zaczęliśmy nagrywać w zeszłym tygodniu. Mieliśmy w ostatnim czasie dużo grup, dużo samochodów, dużo ludzi, a mało czasu. Co za tym idzie, totalnie nic ciekawego się nie działo, więc tego nie pokazywałem. Znaczy nagrałem i to, co się udało z tego zmontować, to pewnie już krąży po Facebooku, więc zapraszam serdecznie tam. W podręczniku młodego youtubera przeczytałem, że żeby był film ciekawy, to trzeba często zmieniać kadr. Wesprę się telefonem teraz, żeby mi było łatwiej to później przedstawić jakoś tak chronologicznie, więc zaczynamy od tego, że nie, no jakby na bieżąco. Dobra, zaimponowałeś mi teraz! Przeprawa.
Próbuj podjechać do nas. Dawaj, gaz, gaz, gazu!
Przeprawa. I głupie suchary nasze. Gdzieś? Jak sobie przypiąłem linę do tego, do leda.
Tak, żeby jak zagałem zahaczy, wyjebała pół dachu z powrotem.
Chłopie, to jest... W międzyczasie udało nam się w spektakularny sposób zakopać.
Patrz, patrz! Gdzieś?
Ale ja tego nie wyciągam stamtąd. Kopać, czyli w sumie to, co robimy najlepiej, nadal robimy najlepiej. Później w tym samym dniu skończyliśmy jeździć z poprzednią grupą i pojechaliśmy na dwa samochody z Mateuszem i wtedy zaczęliśmy odwiedzać stare ścieżki nowymi sposobami.
Tam prosto!
Takie fajne zjawisko zachodzi, jak się przez rok nie jeździ, ta cała woda i ta ziemia spływa z powrotem w to miejsce, co była. I to, co zaczynało być nudne, bo było przejezdne na kołach, wychodziliśmy z suchych butach,
Co zaszło, że się nie udało?
stało się totalnie nieprzejezdne już w ogóle, więc zaczynamy tam wracać.
Panowie? Bardzo dobrze, <laughs> zajebiście.
Bardzo wodę mamy!
Mamy wodę w aucie.
<laughs> To nie my.
Dobra!
Mała strata.
Jaka?
Jakbym cię rozjechał.
A.
Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie trzymał tę kamerę.
<laughs> Koła w lewo już. W lewo mocno. Bardzo dobrze, powolutku, powoli, powoli. Teraz troszkę podjedź, zobaczymy, jak się zachowa samochód. Powolutku jedź do mnie, nic się nie dzieje. Jest git. Tak jak masz koła, jedź na razie.
Jest git.
Zawsze mogło być gorzej, dawaj!
Jedź, jedź. Musisz jechać ciągiem. Jedź, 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 jedź. O!
Tam są kłody, dawajcie nawrzucamy.
Dobra.
Będzie łatwiej. Napoleon to tu most zbuduje, żeby tylko mu tutaj się nie przewrócił.
Drzewem przejechałem tą stronę.
Dawaj.
Kurwa, teraz mi się aparat zepsuł.
Czekaj.
Jak się aparat?
Wiesz co?
No i w pizdu, i wylądował.
Kłody, dawajcie nawrzucamy.
Będzie łatwiej.
I cały misterny plan też w pizdu.
Koła prosto! Pięknie. A on fajnie chodzi.
To jest tłumik Damiena, metr rury, kolano 90 stopni.
Ja chcę do Kango tak.
Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 9 do 17.
W 2000 to się jeszcze ustalimy, którym.
On jeszcze nie był, to go wepchnę szybciej.
<laughs>
Bo to jest tak, wiesz jak to jest? Jak ktoś przyjechał od razu, a ktoś stoi pod bramą tydzień, to on musi być od razu obsłużony, bo on nie można sobie pozwolić, żeby on tyle czekał.
Powstał taki szlak. Ogólnie i zazwyczaj przejezdny, choć ostatnio próbowaliśmy go robić w drugą stronę i się okazało, że jednak nie jest tak kolorowo. Ja się tu zapadam, normalnie po kostki wpadam. Ten samochód jest nie do zatrzymania teraz.
Warning, 'cause I'm at my prime. Yeah. I'm at my prime. Whoa.
Gazu, gazu, gazu!
Ja ci pokażę, jak to zrobić. Ja wjadę tutaj tym lewą, prawą stroną, będę jechał tu już.
Ale...
I mówię ci, że on ma masę wiewiórki, przecież pod normalnym człowiekiem by się to złamało. Może ten pas niech tam zostanie na razie. <laughs> Ty też tam zostań. W prawo koła, teraz w prawo, w prawo, w prawo. Tak jakbyś chciała na wprost wjechać na to drzewo. W prawo koła, w prawo, w prawo, w prawo. Tak jak teraz są. O, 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 o. Ale więcej gazu.
Dobra? <laughs> Popuść trochę, Oskar. Dobra. I teraz jedynka, szybko w lewo i od razu z gazem. Ogień, ogień. Jest, jest, do prawej troszkę, do prawej, dobra. I jedziemy, brawo.
Widziałeś? O, jak mi przykro! Ty nie przejechałeś? O ja! Damian, chodź zobacz, jak powinieneś to zrobić! Tu do Mateusza na szkolenie cię wyślę, dobra? W lewo, w lewo, w lewo, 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 lewo. To drugie prawo jest.
Żartowałem!
Nie, nie słuchaj go! Startujemy na 3 godzinki 5 samochodami.
Nagrywa, nagrywa, jest. Idziemy.
Living life in the fast lane, moving at the speed of life and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I die. I'm living life in the fast lane. Living life in the fast lane.
Dobrze jest?
Dobrze, bardzo dobrze.
To zwątpił jednak?
Nie, ja mówię mu, żeby sobie dwójkę tu wrzucił.
Tam stoją.
To zajedziesz 2 metry dalej. Z każdym biegiem będziesz metr dalej.
Każde 5 centymetrów.
Chyba. Dobre to było!
Ale plan był dobry!
Ale Gazu!
Wisi.
Gazu! Więcej żalu, żalu!
Chyba dwójkę zapiął, bo jest 2 metry dalej.
Nie, przełączył na benzynę.
<laughs>
Speed of life and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. I go till I drop, ride till I die. Living life in the fast lane, pedal to the metal.
Dobrze!
Life in the fast lane, pedal to the metal.
Bardziej go ciągnie jak umiem tego. O kur...
Masz tą robotę!
<laughs> Jasny chuj.
Jesteś mistrzem świata! Nie odjeżdżaj za daleko!
On chce wbić dwójkę i zamknąć oczy. I mówię, tak.
W dobrym momencie była ta dwójka. Teraz to mi zaimponowałeś! Cofnij i w trójki teraz! To może tu dojedziesz! <laughs> Dwójka była w idealnym momencie zapięta.
Dawaj, jedź!
Myślał, że kinola ma. To już pójdzie, już pójdzie.
Co to było? Przyjmuję zakłady, co zrobisz tu nie tak. I daję ci tak. To jest max, tu. Nie wniesie.
Musieliśmy linę przewinąć.
On czekał, aż odjedziecie, bo twierdzi, że przeleci to.
Pierdalajcie!
To ty cały tutaj plac zabierasz? O, dobre to było! <laughs>
Ty, a może ruszy?
Ta, ruszy.
Daj do przodu!
Znaczy koła się zakręcą, to na pewno. Oddalasz się od celu. Ja jestem 10 lat młodszy, a to ty masz ten dziecięcy optymizm.
Gdybym nie był tak dużym optymistą, nie prowadziłbym działalności w Polsce.
<laughs>
Plan był dobry. Auto nie dało rady.
Tak, auto.
Przychodzi taki moment w życiu, że jak nie wiem, jak pewne rzeczy, jak to się udaje w ogóle, to... Thank you.
Myślę, że dzisiaj było tak łatwo, że mógłbym Peugeotem pojechać.
<laughs> Widziałeś? Jak sobie przypiąłem linę do tego, do leda?
Tak, żeby jak zagałem zahaczy, wyjebała pół dachu z tą lampą.
Chłopie, to jest, tam jest...
Jak się napnie, to gałęzie odsłania, nie?
Ta. Chłopie, tam jest taka szpilka, że nie wyrwę tego leda tą wyciągarką.
On to przewiercił z drzwiami na wylot.
Szybciej ona się spali. O, zaskoczyło zabezpieczenie.
Widać, że robisz trochę w mechanizacji. Że kiedyś robiłeś przy bizonach.
A nie boi się ten?
Nie boi się, bo to...
Specjalnie jest luźna.
A, okej.
Jak ja miał takie auto, to bym się nie bał.
Przypominam ci, że znam stan techniczny twojego samuraja, w którym w przyszłym tygodniu mamy wygrać rajd.
Mało tego. Wygramy ten rajd.
No właśnie, jak z tym rajdem, chłopaki?
No już jest wygrany prawie.
A już, dobra.
No, przyszła sobota, ja mam jeszcze rozjebane auto bardziej niż miałem wcześniej.
<laughs> Pojechaliśmy na testy.
Jak to działa?
No jak było?
<laughs> No wjechaliśmy na wał i on...
Jak to działa, nie wiem.
Wiesz, wjeżdżamy na wał i on nagle na hamulec i złap się! <laughs> I do tyłu i tylko czuję to drzewo z mojej strony. Wysiadamy z tyłu negatyw.
I tak, że się w poprzek stanęli, nie?
No. Most się zawinął, wygiął się most i się wjechał pod próg.
Ja pierdolę.
Ja mówię, też tak powiedziałem.
To jakiś strzał musiał być. Nie, on do mnie mówi, to koło zawsze tarło. Wyjechaliśmy na drogę, a samuraj tak.
Ale nie, ale tarło tak było wygięte, nie? A nie kurwa, tak i tak.
A to coś tą koparką pracowałeś, tak?
No, na oko jest dobrze.
No.
Jedynka, wyciągarka, akcja!
Przeszkoda siódma, ujęcie czwarte. O, ale podskoczył. Widać, że jest ciężko. Problem z kontrolą w samochodach, ale to widzę, że wszędzie jest podobnie, bo warunki takie sobie. Mówiłem, że trzeba pobiegać, ale zrobiłem 900 kroków. W sumie chyba mi wystarczy. O, ściąga! Gazo, gazo! I już w lewo!
Jedź, ale nie zatrzymuj się! Już do mnie kręć.
Gazo, jedź!
Dawaj, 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 dawaj!
Spanikował, widziałem, spanikował. <laughs> Ale ten samochód dobrze wygląda. Jeszcze, teraz do prawej. Ile się da. Je teraz jedynka i pomagasz mu gazem. Ja bym chciał mieć tyle takiej dziecięcej wiary, co on, że to, co on robi, się uda.
Sugeruję, że o te 15 cm dalej pójdzie.
<laughs> Zawsze to mnie rozbijanie liny. Bo ja tu wpadłem w kolejny tylko, nie?
Ja bym wyjechał.
Ty, tu jest dobry przesmyk, chodź! Gdzie jest kierowca mojego samochodu? Siadaj i dawaj tu do mnie!
Trzeba antyglona zaaplikować tutaj, widzę, bo zzieleniało.
Dawaj! Prawo koła, dawaj! Powoli, powoli, powoli! Mocno teraz do mnie! Dobra, odbijasz ten ślad, w prawo koła. Ten ślad i na drugą stronę. Gazem! I w lewo!
Kierowca ode mnie, tak samo robimy.
Zastanawiam, co chcą osiągnąć, ale chyba sami do końca nie wiedzą.
Nie, to się tworzy, plan się tworzy, to jest na poczekanie, nie?
<laughs> Coś się... Tak, tak, no.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Tu się kreatywność odpala w trakcie w ogóle.
Tak, tak. Myślę, że on już go nie widzi przecież.
<laughs> A co, chciałeś go złapać, czy co?
No ja, tak.
Widać jakby go...
Widzę, co jeden to coraz szerzej. O!
Używaj tego gazu!
On musiał popatrzeć, który to pedał. Może, że dzisiaj przejechaliśmy. No.
Chujowa że dzisiaj. Jutrzejszym przejazdem będzie się martwił jutrzejszy Oskar. Dzisiejszy ma wyjebane.
Widzisz, mówiłem, że cię drzewo trzymało.
Pa, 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 pa. Oświadczenie, najechanie.
On chce tu wyjechać i tu jechać, tędy przy drzewie.
Przy drzewie?
Tylko on wierzy, że chyba na gąsienicach jedzie, wiesz? Uwaga, werble, werble.
Tutaj!
Ja idę do domu.
Dzień dobry, witam w końcówce tego filmu. Jestem po dwóch jazdach z prezentu marzeń. Jest taki fajny, fajny moment teraz, gdzie mogę wam pokazać, jak to wygląda. Dostajecie taki voucher za ładnie zapakowany w kopertę. A w tej kopercie jest coś takiego. I poniżej jest kto inny, no oczywiście muszę być tam ja. Z tym samochodem, którym właśnie jadę teraz i wszyscy nim jeżdżą. Fajne to jest, że jest pokrewieństwo z vouchera, że nawet w takiej nieznaczącej kwestii dla kogoś jak to, co jest na zdjęciu na voucherze, to jestem tam ja i mój samochód. I jeżdżę z wami ja i mój samochód, więc jakby to jest fajne dla mnie, podoba mi się to. Jakby to nikt na to pewnie nigdy nie zwrócił uwagi, że to tak wygląda, ale tak jest. No i tutaj jest kod QR, który musicie zawsze jakby odciąć, zrobić zdjęcie. Najlepiej jak to wydrukujecie i zalaminujecie, to jak pan zrobił tutaj, to w ogóle jest mistrzem świata. No a dodatkowo warto zaznaczyć, że realizujemy swoje vouchery jeszcze, takie poglądowe, przykładowe zdjęcie, wrzucę wam gdzieś tutaj, jak to wygląda. Dzięki temu możecie też zorganizować albo zrobić coś miłego dla kogoś bliskiego, dla jakiegoś znajomego, jakiś prezent urodzinowy, święta, bo jeździmy cały rok, więc jakiś Mikołaj czy cokolwiek, Dzień Chłopaka ostatnio jeździłem prezent, więc dużo okazji, jak nie macie pomysłu, zapraszamy do nas, jeździmy cały czas, cały rok, więc jakby jesteśmy otwarci, czekamy. Dodatkowo można wykupić u nas jeszcze te pakiety na strzelnicy albo urodzinowo zorganizować sobie paintball dla 10 osób, nie? Także to jest fajne. Wracając, kończę ten film teraz w tym momencie. Bardzo dziękuję tym, co dotrwali do końca. Także wszelkie komentarze i oceny są mile widziane. I dla mnie, i dla chłopaków, bo też się starają realizować te filmy jak najbardziej, pomagać, nagrywać, taki content robić. Nam się to podoba, co robimy. Mam nadzieję, że wam też. I jeżeli tak, to będę wdzięczny za pchanie tego dalej w świat. Tyle ode mnie, widzimy się pewnie znowu za 3 miesiące. Pamiętajcie o linkach, które są na dole, tam jest nasz Facebook, nasz Instagram, nasza pełna oferta i pozostałe filmy, które są w tej playliście i które pewnie się gdzieś wyświetlą na końcu tego filmu. Tyle ode mnie, dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia i na razie.
Bang, bang, won't stop till we're legends.